Dzień dobry, siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Drive Thru Tycoon w Roblox. I jak widać, mamy tutaj jakieś ognisko do kiełbasek, jakieś pudełka jak widzę, z bułkami i parówkami i kubkami chyba do wody. Czemu tam jest szlauch? Nie wiem. Nie wiem, czemu tam jest szlauch. Zastanawiam się. No ale hot dog się zrobi. Więc możemy wziąć tego hot doga i mu go dać. I przyjeżdża następny klient. No i tak robimy w kółko. Ale mi się wydaje, że to jest coś do kupienia. Właśnie. I tu mamy do polepszenia wodę. O, teraz mamy butelkowaną wodę. I tam było jeszcze ognisko do ulepszenia. Pewnie by był jakiś grill. Jak widać, no jest też grill. Grill też ulepszyłem. Więc no, gramy dalej. Musimy mu zrobić hot doga i wodę. Więc weźmy z pudełka bułkę z parówką. Dajmy to na ognisko. Zróbmy oczywiście tutaj paragon gościowi. Musimy wziąć też kubek. I dajemy go, żeby wziąć wodę. Poczekamy chwilę, zanim woda się zrobi. A nie, musimy go najpierw włożyć. Poczekamy, aż się woda zrobi. Już hot dog zrobiony. Dajemy gościowi. I woda też się zrobiła, więc możemy dać naszemu klientowi. Ogólnie bardzo Wam dziękuję za duże wyświetlenia. Chodzi średnie wyświetlenia, nie są jakieś ogromne, ale jest dobrze. Aktualnie, kiedy ja nagrywam ten filmik, na pierwszym filmiku mamy, poczekajcie chwilę, mamy 28 wyświetleń na pierwszym filmiku, na drugim 12, na trzecim 9. No na tym trzecim oczywiście miałem pokazanie twarzy i mówiłem. Następny też, teraz ten filmik też będę mówić. No jak słyszycie, no ogólnie tam dobrze idzie w tej grze i na YouTubie też nam dobrze idzie.
I ostatnie zamówienie. Coś tu mi nie działa. Pomóżcie mi. Nie wiem, coś tu mi nie działa. Nie mogę wsadzić. Nie mogę wsadzić. Mam kubek, ale nie mogę go wsadzić. Co się dzieje? Co się dzieje? No wziąłem jeszcze hot doga. No i hot doga na spokojnie wziąłem, a wody nie mogę. Patrzcie, nie mogę. O, jest, udało się, okej. Udało się, na szczęście. Ostatnie zamówienie, bo wtedy będziemy mogli ulepszyć naszą restaurację. No, drive thrue, no tak. Musimy jeszcze zrobić paragon. Zapomniałem o paragonie. Musimy też wziąć wodę. Bo woda bardzo ważna. Wodę trzeba pić. Bo bez tego nie przeżyjecie. No zapomniałem paragon. A nie, już chyba dałem paragon. Dałem paragon. Okej, i możemy sobie ulepszyć restaurację. Ło, ale kozacko. Kozacko jest. Zamykamy drzwi, żeby nikt się nam tu nie wkradł. Tylko my możemy wchodzić i mamy od razu klienta. Chcę hot doga. Więc musimy wziąć z pudełka hot doga i musimy go postawić na grillu naszym, który bardzo dobrze wygląda. Jest taki kamienny, tak powiem. Musimy też dać paragon. I czekamy teraz na hot doga. Hot dog się zrobił. Szybko się robi, jak na tym grillu nowym. Nie to, co na ognisku. Na grill, no to na grill. Ogólnie to jest pierwsza część z tej gry. Myślę, że będzie więcej. I piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał z Robloxa. Może, nie wiem, Stumble Guys zagrał, może w Minecrafta, w FIFA. Napiszcie, w co chcecie, żebym zagrał. Żebym nagrał to na YouTube'a i wrzucił. Żebyście mogli sobie obejrzeć. Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy, co byście chcieli oglądać. A jak chcecie Robloxa, to napiszcie, co w Robloxie. Czyli na przykład jeśli chcecie kontynuację, no to napiszcie, że kontynuację. A jakbyście chcieli na przykład Pet Simulator X, no to napiszcie. Są różne gierki, więc mogę nagrać. Jest bardzo dużo gierek, które są znakomite.
I można spoko spędzić czas grając w nie, albo oglądając, jak ktoś gra, na przykład ja, Cebulson. Są różni youtuberzy, więc możecie też spędzić ogólnie na oglądaniu też filmików z Robloxa, z Minecrafta i tak dalej, i tak dalej. No, skupmy się na grze. Musimy wystawić paragon oczywiście tej pani, co jeździ samochodem. I mamy następnego klienta, który chce hot doga. Hot doga? Tak, hot doga. To weźmiemy mu bułkę z parówką i położymy na grillu. Tak jak zawsze. Jak zawsze. No i czekamy, aż się zrobi. Zrobiło się i oddamy mu tego hot doga. A on nam zapłaci. Bo tak wygląda drive thrue. No tak jak w Macu albo w KFC, czy tam w różnych restauracjach. I proszę zasubskrybujcie i zalajkujcie ten filmik, bo chcemy się wybić jak najwyżej. Chcemy się wybić jak najwyżej na YouTubie. Chcemy zdobyć jak najwięcej subskrybujących. Chcemy pobić mojego kolegę, Dydaczka, możecie do niego wbić. Do Juleksa też możecie wbić. Julex Gaming. I na Team Achillesa też możecie wbić, gdzie obydwaj są na tych kanałach. Możecie do nich wbić, zasubskrybować, zalajkować ich filmiki, obejrzeć sobie. Niektóre filmiki są naprawdę śmieszne, fajne, polecam bardzo. O, ktoś się nam tu zakradł. Kogoś tu widzę. A w ogóle ta pani, nie wiem, nie chce pokazać, co chce. Ktoś nam się tu zakradł. Więc ja kończę. Żegnam się. I widzimy się w następnym filmiku.